O, taki motorek, rowerek.
Za sześćdziesiąt metrów skręć w lewo, następnie skręć lekko w prawo.
Czerwone i czerwone, i czerwone, i czerwone.
Teraz skręć w lewo, następnie skręć lekko w prawo. Teraz skręć lekko w prawo.
Taki zajebany.
Za dziewięćdziesiąt metrów skręć w lewo.
Kontynuuj jeden i pół kilometra.
dwadzieścia dziewięć kilometrów do miejsca. Okolic miejsca, gdzie mam mieć nocleg. Ale, ale, ale. Jest godzina dwunasta, pełne południe. No i tak, ugadać, ugadałem się z nimi, że mogę przyjechać, że mogę nocować. No i na tym się skończyło. Napisałem, bo pytali, o której mogę przyjechać. Napisałem, że po drodze jeszcze ogarnę sobie obiadek, jakąś przerwę zrobię. No i tak najwcześniej na szesnastą, żeby się tam nie, nie śpieszyć. No i dalej nic, i dalej nic nie dowiedziałem się, ani adresu, ani nic. Z tamtej drugiej osoby zrezygnowałem. I nie wiem, czy nie będę musiał podjąć decyzji, żeby spróbować nawiązać kontakt z tamtą osobą, która też się oferowała. Może będzie konkretniejsza, odpowie. Pewnie, bo muszę też y, zacząć pisać, szukać na jutro. Na jutro. Jutro już będzie problem. <laughs> Problem jest codzienny. Codziennie są problemy. Ale dobra. Zrobię sobie tutaj gdzieś przerwę. Popiszę. Popytam jeszcze. I tyle. Myślę, że tutaj będzie dobre miejsce. W cieniu. Czy pod mostem. Nie, tutaj.
Za sześćdziesiąt metrów skręć w prawo. Teraz skręć w prawo. Za sto metrów skręć w prawo. Za osiemdziesiąt metrów skręć w prawo. Teraz skręć w prawo. Za czterysta pięćdziesiąt metrów opuść rondo trzecim wyjazdem kierunek drogi N jedenaście.
Pociąg. Uuu, ale lala.
Za pięćdziesiąt metrów skręć w prawo. Teraz skręć w prawo. Teraz skręć w lewo. Za dwieście pięćdziesiąt metrów skręć w prawo.
Mamina. Z dzieciorem.
Duch z dzieciorem. Z dzieciorami. Na spacer wyjechał, na rowerki.
Za pięćdziesiąt metrów skręć w lewo.
Szlaban złapał wycieczkę w pół. Pół wycieczki przejechało, pół nie.
Teraz skręć w lewo.
Zaś lipa. Trzeba czekać.
Kontynuuj jeden i pół kilometra.
Cyrk. O. Cyrk, cyrk. Cyrkus. Tutaj są po prawej stronie domki, działki. Jakiegoś chłopka sobie znalazłem, grzebał sobie coś tam przy płocie. Zapytałem go, czy ma, że ja mam pustą butelkę, czy on ma trochę wody. No yes, of course. <laughs> Dał mi, dał mi wodę do picia, bo nie mam, a już mam. Przerwę sobie zaraz zrobię gdzieś tutaj. Fajny gościu, tu angielski, francuski, niemiecki, niderlandzki. No, dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze.
Skręć w lewo.
Dziecior.
Za pięćdziesiąt metrów skręć w lewo. Teraz skręć w lewo. Teraz kontynuuj prosto.
Dzieciory. W końcu się babka odezwała, że będzie na szesnastą
Kontynuuj osiemset metrów.
w domu. Dobrze, śmigam. E, miałem przerwę, kawę sobie zrobiłem. E, się zasiedziałem. Zasiedziałem się. A tu jeszcze godzinka, godzinka jazdy do tego. Jest godzina trzecia po trzeciej. Pokazuje mi, że będę na, na tą szesnastą. Na miejscu szesnastą pięć, już cztery, trzy. Troszkę szybciej pojadę. Będę minutę, dwie wcześniej. No ale git. <laughs> Ludzie się odzywają. Ludzie się odzywają, co pisałem kilka dni temu, na kilka dni wcześniej, że nie jest to możliwe. Że nocleg nie jest możliwy. No wiadomo, że nie jest możliwy, jak się dopiero gościu teraz odezwał, a pytałem o parę dni wcześniej. Aj. Dziwna ta aplikacja jest strasznie.
pięćset metrów. Następnie kontynuuj prosto. Za sześćdziesiąt metrów skręć w lewo, następnie kontynuuj prosto. Teraz skręć w lewo, następnie kontynuuj prosto.
Teraz kontynuuj prosto i w trasie rowerowej F czternaście Stopsite Antwerpen Essen, trasie rowerowej F czternaście Stopsite Antwerpen Essen, następnie skręć w prawo.
Ajajajajaj.
Kontynuuj siedemset metrów.
Dobrze, dobrze. Kolejna wycieczka rowerowa. Bardzo dużo tych wycieczek rowerowych.
Teraz skręć w lewo.
Aj, błąd, błąd, błąd. Błąd, błąd, błąd. Źle skręciłem.
Za sto pięćdziesiąt metrów skręć lekko w lewo.
Boom, boom, boom. Jebie na łeb.
Za sto metrów skręć lekko w lewo.
Jebę na łeb.
Teraz skręć lekko w lewo.
Trasa F czternaście.
Za sześćset metrów skręć w lewo.
F czternaście, roboty drogowe. Jebał to pies. Nie wiem, kurwa, czy ja mam tam środkiem jechać. Środkiem nie da rady, tam jedna osoba się zmieści. Co do pizdy taka jazda. Ale co zrobić? <laughs> Jak tu gdzieś zahaczę. O, tu gdzieś zahaczę.
Za osiemdziesiąt metrów skręć w lewo.
To zostaje. Zostaje leżeć.
Teraz skręć w lewo.
O kurwa, gdzie? Dobra. Jesteśmy w domu. Jesteśmy w domu. Jeszcze siedem kilometrów. Dupę. Pupę, pupę.
Zonę pięćdziesiąt.
Kontynuuj siedemset metrów.
Zonę pięćdziesiąt. Uuu. Ale widać, że uczęszczana jest ta droga przez rowerzystów. Jeden pasior. Łe, łe, łe. Jeden pasior wydrążony po same korby. O, tam coś się dzieje. Później. Po lewej jest boisko, boisko chyba piłki nożnej. Tak, nawet dwa. Muzyka leci i nie ma nikogo. Ej, nie ma nikogo. pięć kilometrów. Trzy minuty przed czasem. Jadę, nie ma pamięci już. Ja i tu gdzieś miałem skręcić. Uuu. <laughs> Uuu. Chyba tu. Tak.
Kontynuuj dziewięćset metrów.
Tutaj. Oj, oj, uciekamy, uciekamy. Chihuahua goni. Dzień dobry, S N. O, fontanna.
Za sześćdziesiąt metrów skręć w prawo.
I <laughs> O, fontanna. Uciekamy dalej. Idzie S N. S N, S N. Uj, uj, uj.
Teraz skręć w lewo.
Uj, uj, uj. Wszystkie przepisy prawa złamane.
Teraz skręć w lewo, następnie skręć w prawo.
Teraz.
Teraz skręć w prawo.
Jasne, na bank. S N, S N.
Teraz skręć w lewo.
O, jest zamek. Jest zamek.
Kontynuuj osiemset metrów.
Jest zamek. Taki zamek zawsze chciałem mieć. Albo y, wieżę ciśnień <laughs> z muminków. Muminki, muminki. Ale hawira. Hawira, hawira. Uuu.
Kontynuuj jeden kilometr.
Kolejny niebiedny człowiek. O, jakie zamczory mają ludzie. Jakie hawiry. Uj, uj, uj. Uj, uj, uj. Ładne domki, ładne. Ładniuchne. Z prosiakami na parkingach. Oj. O, tam też jest zamczur. Tak jak na wsi. <laughs> Pola skoszone. Jak na wsi. Na miejscu jakieś pięćset metrów, pięć minut przed czasem. Uuu. Kolejna osoba na jutro odpisała, że nie da rady. Zostały jeszcze dwie jakieś, do których pisałem. Podejrzewam, że też nie. Dlatego y, to jest chyba mój ostatni normalny nocleg. Resztę będę normalnie spał jak człowiek w lesie. <laughs> Dzisiaj będę sobie spał tak pod daszkiem. Tam jest miejsce na ognisko. Tu jest jeziorko. A ja będę spał tutaj pod daszkiem. Zobaczymy. Lepiej tu pod daszkiem niż przy jeziorku <laughs> pod plandeką. Ale nie wiem, zobaczymy jutro rano.